Szacuje się, że przez 123 lata zaborów Rzeczpospolita utraciła około 1,7 miliona hektarów lasów. Odzyskanie niepodległości w 1918 roku niestety nie oznaczyło końca bezwładnych wyrębów. Niejasny jeszcze wówczas status własnościowy lasów sprawił, że wielu prywatnych właścicieli w pośpiechu je wycinało. Przełom w regulacjach odnoszących się do lasów nastąpił w 1924 roku. 28 czerwca prezydent Stanisław Wojciechowski wydał rozporządzenie o statucie przedsiębiorstwa Polskie Lasy Państwowe, które dało podwaliny pod obecne Lasy Państwowe. Podczas II wojny światowej leśnicy angażowali się w działania Polskiego Państwa Podziemnego. Wstępowali do Związku Walki Zbrojnej, przekształconego w 1942 roku w Armię Krajową. Porozumienie sękocińskie stało się zalążkiem ustrojowej reformy leśnictwa, wprowadzonej ustawą o lasach uchwaloną przez Sejm 28 września 1991 roku. Na mocy ustawy powstało Generalne Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe. W jego skład weszły Generalna Dyrekcja Lasów Państwowych, Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych oraz nadleśnictwa i inne jednostki organizacyjne.
Dzisiaj bardzo dobry ślad zostawiamy po sobie, organizując ten park leśników na tym osiedlu. Na pewno zostawiamy drzewa, które będą służyły nie jednemu pokoleniu, nie dwóm, nie trzem, tylko tak długo, jak to osiedle będzie istniało. To jest szansa, że tutaj zostawiamy najprawdziwszy ślad, taki jak leśnicy lubią, czyli zostawiamy drzewa. Bo tak jak mówił nadleśniczy, 95% wszystkich rezerwatów w Polsce to są rezerwaty w lasach państwowych. I te perełki, bo przecież to nie są potężne powierzchnie, ale czasami są duże, czasami sięgają kilku procent powierzchni nadleśnictwa, pokazują, że my się na ochronie przyrody też znamy i też ją szanujemy. Ja zawsze mówię, że przecież nie znam nikogo, kto poszedł do technikum leśnego uczyć się czy studiować leśnictwo, tylko dlatego, żeby wycinać drzewa. To wręcz odwrotnie, to z miłości do przyrody. Brzmi to trochę patetycznie może, ale tak faktycznie jest, przecież my jesteśmy tak naprawdę przyrodnikami, a to, że wykonujemy taką pracę, to tak jak w każdym zawodzie są rzeczy przyjemne i są takie, które po prostu trzeba zrobić.
Dzisiaj świętujemy otwarcie skweru Setlecia Lasów Państwowych w Nadleśnictwie Złocieniec, w mieście Złocieniec. Inicjatywa bardzo szlachetna. Nawet na początku właśnie tej uroczystości organizatorzy przygotowali taki cytat, który mówi o tym, że szlachetne, szlachetne dzieła dodają historii naszego życia właśnie takiej mądrości i uroku. Ja myślę, że dzisiejsza uroczystość jest bardzo urokliwa, bo pozwala nam docenić pracę leśników. Bardzo jesteśmy z tego tytułu zadowoleni, że tak wiele instytucji, instytucje samorządowe, uczelnie, środowiska, z którymi współpracujemy na co dzień, służby mundurowe, ale zwykli mieszkańcy Złocieńca także doceniają naszą pracę. Dzisiaj przyszli, żeby nam pogratulować, a my chcemy ich dzisiaj przyjąć bogactwem przyrody lasów pomorskich, dlatego właśnie ta emisja filmu Lasy z drona, cztery pory roku, a teraz ta druga część, kiedy otwieramy ten skwer, cieszymy się, że w taki sposób mieszkańcy doceniają pracę leśników. Czeka na nas dzisiaj otwarcie tego placu, ale również wystawa plenerowa o rezerwatach, których teraz 10 Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku przygotowała do otwarcia. Spotykamy się tutaj przy wystawie plenerowej, która pokazuje rezerwaty, ale jest też rzeźba, która odzwierciedla ducha lasu. Ja myślę, że ten duch lasu to przede wszystkim to ten etos, to życie leśników, którzy z pokolenia na pokolenie, z poświęceniem i z pasją służyli, naprawdę bardzo mocno zaangażowani, na kartach historii zapisani po to, żeby te lasy miały taką kondycję, były tak bogate, tak piękne, tak różnorodne, jak są teraz, byśmy mogli wszyscy dzisiaj, wchodząc w ich pracę, tą pracę doceniać, doceniać owoce tej pracy, ale również kontynuować tą pracę mądrzejsi o tą mądrość pokoleń, po to, żeby pokolenia, które przyjdą po nas, mogły również powiedzieć o nas dobre słowo i doświadczyć owoców tej pracy.
I prosimy o uroczyste przecięcie wstęgi.
Myślę sobie, że centrum osiedla to jak gdyby tutaj tego osiedla Czaplineckiego to centrum miasta. Tu dzieje się sporo wydarzeń takich kulturalnych, obok jest biblioteka, jest bardzo dużo miejsc do spacerowania, plac zabaw i myślę, że ten skwerek z okazji stulecia Lasów Państwowych będzie takim miejscem swobodnej refleksji nad tym, co jest najważniejsze, skąd pochodzimy i ocalenia tej przyrody i dziedzictwa, które jest wokół nas najważniejsze.
Leśnicy z całej Polski spotkali się, by rywalizować o pierwszą rakietę leśników w Polsce. W programie znalazły się mecze indywidualne, deblowe oraz miksty, czyli gry mieszane. Zawodnicy pokazali, że zaangażowanie i walka fair play to wartości bliskie każdemu leśnikowi.
24. Leśników w tenisie stołowym uważam za otwarte.
Mistrzostwa otworzyło uroczyste przywitanie drużyn oraz przedstawicieli organizatorów miasta Sianów i Nadleśnictwa Karnieszewice. Zawodnicy już po rozgrzewce gotowi, by jak najlepiej reprezentować swoje dyrekcje. Pierwsze emocje pojawiły się już w fazie eliminacyjnej, a rywalizacja o puchary dostarczyła niezapomnianych wrażeń. Każdy mecz to pokaz umiejętności, koncentracji i determinacji. Największe emocje budziły gry, które rozstrzygały o miejscach na podium. Podczas mistrzostw nie zabrakło również akcentu leśnego. Na pamiątkę wydarzenia organizatorzy wspólnie z dziećmi posadzili młode dęby. Ten symboliczny gest podkreślił związek sportu z naturą i misją Lasów Państwowych.
Pierwsza drużyna Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku.
I would run Always chasing the sun and let the heat.
Kulminacyjnym momentem mistrzostw była ceremonia wręczania nagród. W sali hotelu uhonorowano najlepszych zawodników. Medale, statuetki i puchary wręczyli organizatorzy oraz przedstawiciele Nadleśnictwa Karnieszewice i RDLP w Szczecinku.
I do it all. Yeah, I do it for you. So you come back to me. It's too dark and so loud when you're not here with me.
Jest to jedna z rywalizacji sportowych leśników. Z dużą tradycją liczymy, że w latach następnych też będzie kultywowana. Przebije siatkarzy, kogo tam jeszcze, nie wiem, kogo jeszcze jest i strzelców.
W tej chwili mamy według informacji zdobytych z jednostek około 3000 leśników uprawiających tę dyscyplinę sportu. A więc jest to osiągnięcie przede wszystkim wieloletnie, a więc też i ten wątek, który był wcześniej poruszony, to już jest tradycja. To już jest tradycja. W 2000 roku dokładnie, na przełomie tysiąclecia była pierwsza edycja mistrzostw i tak doczekaliśmy się już 24.
Would only entertain me, but won't you come back to me? It's too dark and so loud when you're not here with me. Don't wanna lose it all, I know I'm losing it. Don't want nobody to see me this way. I don't wanna see this way.